Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu i nie wiem, czy nie zauważyliście, że ja każdy vlog, jak zaczynam, to robię tak. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Rękę w ogóle tak podnoszę, śmiesznie, nie wiem czemu, no ale tak robię, może po prostu, wiecie, no po prostu się przyzwyczaiłam i to będzie takie, wiecie, moje przywitanie tutaj nawet w każdym vlogu. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Co dziś robimy? Nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Kolejny zwykły vlog, kolejny luźny vlog, typowy vlog. Ja zauważyłam, że takie vlogi lubicie. Taki zwykły, po prostu taki zwykły, najzwyklejszy, prosty dzień, więc ja takie po prostu vlogi będę dla Was nagrywać. Od czasu do czasu zdarzy się jakiś tam haul zakupowy, bo ja na przykład uwielbiam haule zakupowe. Wiem, że Wy też, nie wszyscy, wiadomo, nie każdemu się dogodzi. Ale moi drodzy, dzień dzisiaj zaczęłam nie mam niefajną pobudką, bo jakoś tak się, nie wiem, no nie wyspałam. Ostatnią noc miałam fajnie przespaną, tą niestety nie. No ale nieważne, zawiozłam Maksiulkę do przedszkola i teraz zabieram się, moi drodzy, za napicie się wody i ja w ogóle nie wiem, czy wy też macie taki problem picia wody zwykłej. Kurde, no jak jest gazowana, okej, wypiję, a jak nie jest gazowana, mam straszny z tym problem i zazwyczaj sobie po prostu do tej wody, proszę bardzo, dorzucam właśnie kostkę, <laughs> kapsułkę magnezu, albo właśnie jakąś kapsułkę witaminy C, albo kapsułkę jakiegoś żelaza. Po prostu dorzucam sobie, żeby ta woda jakokolwiek smakowała. Dodatkowo mam jakieś tutaj, proszę bardzo, witaminki. Ostatnio Wam mówiłam, że zaczęłam chodzić na siłownię, już chodzę regularnie przez 2 tygodnie. Ostatnio miałam taką 3-dniową przerwę, ale to w sumie dobrze, bo miałam tak ostatnio bardzo wielkie zakwasy po tej siłowni, że po prostu nie mogłam wstać z łóżka, a jednak no niestety moja praca zobowiązuje mnie do tego, żeby wstać z łóżka, plus dodatkowo jeszcze jestem mamą, więc to już w ogóle zobowiązuje wstać z łóżka, żeby dziecku właśnie dać śniadanko, zawieźć do przedszkola, spędzić z nim jakoś czas. Fajnie, że tutaj w drugim planie mamy papier toaletowy. Bardzo fajnie, <laughs> Dominika, ty to jesteś <laughs> vlogerka niesamowita. Jestem przebrana taki, wiecie, już sportowy strój, ponieważ za chwileczkę idziemy na siłownię z Talą. Ale co chciałam Wam powiedzieć ostatnio, nie wiem, czy oglądaliście wcześniejszego vloga, a jeżeli go nie oglądaliście, no to tutaj macie link i zapraszam Was po tym oczywiście vlogu, żebyście sobie oglądnęli. Tam pokazywałam, że dostałam mega zarąbistą paczkę z firmy właśnie Garett. I nie chciałam, wiecie, od razu już jej pokazywać tak całkowicie. Chciałam sobie przetestować właśnie te produkty i jestem mile zaskoczona, bo nie tylko ogólnie ja je testowałam, ale również Kuba, jak i Tala. A jakie to produkty są, to za chwilę Wam je pokażę, tylko wypiję do końca tutaj mój magnesik i usiądę sobie na kanapce, żeby było mi wygodnie. No i zasiadłam, może i nie na kanapie, ale przy stoliku, zobaczcie, tutaj mamy piękny drugi plan. Brakuje mi w ogóle w tym pomieszczeniu obrazów, ale wczoraj je zamówiłam, więc niedługo zobaczycie w kolejnych vlogach. Nie przedłużając, chcę Wam szybciutko pokazać właśnie te trzy produkty, które przyszły do mnie z marki Garett i pierwszym urządzeniem jest urządzenie, zobaczcie, do mikrodermabrazji, czyli po prostu urządzenie do oczyszczania twarzy. Zobaczcie, szybciutko po prostu włączamy. On ma kilka mocy ssania. Oczywiście, słuchajcie, jak Wy będziecie chcieli zamówić te produkty, a w ogóle ten produkt, to ja Wam od razu mówię, żebyście przetestowali naprawdę na początku od tej najmniejszej siły ssania, bo wiadomo, każda skóra jest inna. Dla mnie ten produkt jest ogólnie mega fajny, bo ja mam naprawdę bardzo duże zaskórniaki tutaj w okolicy nosa, w okolicy tutaj podbródka, właśnie na brodzie, więc naprawdę on mi się mega sprawdza, a najbardziej w ogóle, słuchajcie, sprawdzał się, włączę tą wibrację, a najbardziej, słuchajcie, sprawdzał się u Kuby, bo jak wiecie, Kuba też ma problemy po prostu ze skórą twarzy i jak przyszła ta paczka i żeśmy od razu ją wzięli i ją <laughs> otworzyli, to ja Wam, słuchajcie, muszę puścić teraz ten fragment, jak Kuba się wczuł, testując ten produkt. Się wczuł chłopak normalnie. Już 20 minut. Jakub.
Będę piękny i gładki, wyrwę wszystkie matki.
Kuba się tak, słuchajcie, wczuł, że po prostu siedział przez pół godziny i oczyszczał sobie twarz. Ja po prostu z niego nie mogłam. W każdym razie kolejny produkt, słuchajcie, zobaczcie, jest to soniczny masażer pod oczy i dla mnie to jest po prostu genialne. Dlaczego? Bo ja mam, wiecie zresztą jak mnie oglądacie, ogromne problemy z sińcami pod oczami. Jestem cały czas podczas testowania tego produktu. Jestem ciekawa właśnie, jak później będzie kolorystyka moich oczu wyglądała, znaczy tutaj tych sińców. Póki co jest mega fajny, bo to jest bardzo przyjemne. Tak samo włączamy, on ma trzy funkcje. Ma takie jedno zawibrowanie, ma takie dwa zawibrowania i trzy zawibrowania. Nie wiem, czy to może usłyszycie. Coś takiego. I jak włączymy, od razu powolutku zaczyna tutaj ta końcówka nam się ocieplać i jest taka naprawdę bardzo cieplutka. Ja sobie oczywiście daję krem wcześniej pod oczy, rozsmarowywuję i takimi przeciągnięciami dookoła oczu masuję sobie właśnie okolice moich cieni pod oczami. Jezu, to jest tak przyjemne. I ostatnim produktem, który zamówiłam, słuchajcie, jest masażer do ciała. Jejciu, naprawdę to urządzenie totalnie skradło moje serce. Wiecie, że jestem stylistką paznokci, jak mnie oglądacie. I ja naprawdę czasem potrafię siedzieć po 8-10 godzin, właśnie siedzieć w salonie, wiecie, w takiej pozycji. Piłuję te paznokcie i to mi teraz tak cholernie ratuje życie. Naprawdę wstaję odprężona. W ogóle mnie ten kręgosłup tutaj, wiecie, tutaj ten kark nie boli. On ma ogólnie 20 trybów tutaj mocy, więc naprawdę jest kozacko. Ja ogólnie biorę i tak sobie na takiej trójeczce i jest Tak, Jezus, to jest tak mega przyjemne. O Jezus. I odkąd ogólnie ten produkt do mnie dotarł, ja codziennie wieczorem sobie właśnie go włączam, kładę się i sobie tutaj właśnie masuję, tu gdzie najbardziej mnie boli, gdzie najbardziej jestem spięta i teraz czuję, że w ogóle jestem totalnie samowystarczalna, już nie muszę się prosić Kubę o masaż, to urządzenie, w sumie dzięki temu urządzeniu po prostu nie będę musiała mu truć pupy. Ja oczywiście w opisie pod tym filmem daję Wam link, a z moim kodem DONCIA20 możecie kupić wszystkie produkty nieprzecenione o 20% taniej i słuchajcie, ta zniżka, ten kod właśnie mój DONCIA20 obowiązuje tylko do końca maja, więc życzę Wam udanych zakupów, a to jest cudeńko i właśnie teraz siadam na kanapkę i będę się odprężać. To było przyjemne. O, aż mi ciary przeszły. W ogóle czekam na talę i tak sobie wzięłam i wiecie co? Odsłoniłam firaneczkę. <laughs> Zobaczcie, w ogóle śnieg, w ogóle śnieg, w kwietniu śnieg, w ogóle... Dlaczego? Niedawno była taka piękna pogoda. Jezus Maria. Jezus. Przed chwilą się zorientowałam, że mam 3 vlogi do zmontowania, więc z dzisiejszej siłowni nici dzisiaj, ale to może i dobrze, ponieważ wiecie, zmontuję sobie dzisiaj te vlogi, ogarnę, będę miała już, wiecie, czystą głowę, że mam wszystko ogarnięte. Przebrałam się oczywiście w dresik, za niedługo pojadę po Maksia i wiecie co, naprawdę ta pogoda jest okropna, więc będziemy musieli chyba dzisiaj siedzieć w domku i muszę coś wykombinować, coś muszę wymyśleć, żeby spędzić z Maksiulkiem jakoś miło czas. Tak może myślałam, żeby pojechać właśnie do Auchan i kupić, wiecie co, taki wielki papier, jakiś taki wielki brystol, wziąć farbki i może pomalować coś właśnie na podłodze, właśnie podbijać jakoś rączki albo coś, no nie wiem, coś wykombinujemy, żeby jakoś miło spędzić czas. Maksiula odebrany, byliśmy już w Auchan i co kupiliśmy? Maksymilian?
Jabłki.
Kupiliśmy, słuchajcie, farbki, ale takie farbki wyciskane i jeszcze kilka mega fajnych rzeczy, które mamy w bagażniku i za chwilę Wam je pokażę.
Tu są kolory. Tu mamy kolory.
Dokładnie, mamy kolory. A jakie mamy kolory?
Żółte i zielone.
Żółty, czerwony mamy. Mamy czarny, pięknie, mamy biały, niebieski, zielony, tak?
Czarny. I pomarańczowy.
I brązowy, kochanie.
I pomarańczowy i 1, 2, 3, 4, 5, 8.
Fajnie, będziemy sobie tu je wyciskać. Zresztą zaraz pokażę Wam, jak będziemy... Tak, będziemy w domu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tak.
Tak?
7, 8, 7, 8.
Tak. Dobra, lecimy do domku, tak?
Tak.
Szybko! Zimno!
Nie ma oglądać.
Boże, śnieg pada!
Tak, rana.
Śnieg z deszczem, co? Masakra jakaś. Ale zimno, mam zimne ręce.
Okej.
Ty też masz zimne ręce?
Tak.
Masakra. Myszula, ale mama kupiła taki duży brystol ci, żebyśmy malowali na podłodze razem. A ty chcesz tutaj malować?
Mhm.
Czy chcesz na podłodze?
Ale dobrze.
To gdzie chcesz w końcu malować?
Tu.
Tutaj?
Tak.
No to...
Tak trzeba.
Tutaj? Dobra, to rozpakowujemy.
Tak. A ja
Dobra, moi drodzy, robimy mały haul zakupowy, tak?
to tak.
Mamy brystol, taki duży, ale poczekaj najpierw.
I mamy to.
Położymy sobie go tutaj. Jeden zwiniemy, słuchajcie,
Na
żeby nam się, tak, żeby nam się nie zgubił i żeby nam się nie ubrudził.
Tak. Mamo, mamo, i to jest O, mamy to jeszcze.
Mamy sobie podkładkę, no to wyciągnij. No dobra, to wyciągaj wszystko, ok? Kupiłam Maksiowi taką podkładkę, tak? Można tak powiedzieć, właśnie na takie farbki wyciskane, bo ostatnio miał takie farbki zwykłe, gdzie się macza w pędzelek i on za mocno ten pędzelek tam wkładał. I te farbki wszystkie po prostu zostały pobrudzone i wiecie, wszystkie kolory się po prostu zmieszały ze sobą.
Mam mogę
Więc stwierdziłam, że to będzie dobry pomysł takiemu małemu dziecku wziąć po prostu nalać tutaj każdy kolor i farbki nie będą się brudzić, bo będą dalej w tubce.
Mam jeszcze.
Wzięliśmy też plastelinę. Będziemy dzisiaj robić fajne rzeczy z plasteliną. Co tam masz jeszcze?
To.
A, no tak.
Mamy fish.
Ja w ogóle teraz dzisiaj się obudziłam, że niedługo, słuchajcie, są święta wielkanocne.
Mama, mama, oddalisz mi to? To może malować ciecie.
Tak, dokładnie. Możemy wszędzie... O, nie wiem otwierać. W ogóle zauważyliście, że mam jedną rękę zrobioną, a drugą nie? Wczoraj wieczorem przedłużałam, ale tak mi się nie chciało przedłużać tej drugiej. Ale na szczęście mam przedłużoną prawą, więc z tą lewą będzie łatwiej, bo będzie przedłużona ona prawą ręką. Czarna, tak? Otwieramy czarną.
Mama, mogę sobie tutaj, tutaj, tutaj?
Teraz mama pokazuje Ci, jak to działa. Nakładamy czarną farbkę.
Okej.
Okej, ty się słuchasz. Dziecko kochane, co się stało z tym moim dzieckiem? Co się stało z tym moim dzieckiem, że to moje dziecko tak się słucha mnie, co?
Tak.
No. Tak, mamusia kupiła nowe farbki, nowe plasteliny i inne pierdołki, to się słucha, tak?
Tak.
Podlizujesz się, co?
Tato jest.
Maksio, podlizujesz się?
Tak.
O.
Tam są jeszcze już.
To nie, to trzeba wyrzucić. Dobra, mama idzie po kubeczek A ja zaraz Wam pokażę resztę rzeczy, które...
A
Maksiuka trochę zasłania. Które kupiłam, bo tak troszeczkę kupowałam takich króliczków, jajeczek właśnie <laughs> Maksymilian na święta wielkanocne. Byłam w Auchan i zobaczcie, dorwałam kilka takich właśnie wielkanocnych pierdółek na stół albo gdzieś do kuchni. Tu myślałam, że może włożę tutaj do wazoniku tutaj. Ale muszę w ogóle jeszcze ogarnąć mieszkanie, bo troszeczkę jest syf, żeby tutaj jakoś tam poddawać te pierdółki. Takie jajo, zobaczcie, ono jest srebrne. Tutaj jest taki króliczek też srebrny, który ma świecące uszka. I takie dwa zwykłe, białe, małe króliczki. No, takie słodkie, one tak będą stały obok siebie. Ładnie, mam nadzieję, że to będzie ładnie wyglądało. W końcu mam w ogóle stół, więc na tym stole też wiecie, no, położę tutaj i będzie fajniutko. Jak ci idzie? Widzę, że tu plastelina poszła w ruch. Maksiula, ale ty musisz ładnie dbać o tą plastelinkę, odkładać na miejsce każdy kolor. Ona tak się popsuje, myszula. Co robisz?
ja lubię taki kurs.
Aha, robisz takie kulki. Patrz.
Mamo cię, mamo. Mamo cię.
Chcesz, żebym ja też tą robiła kuleczki?
Tak.
Ja lubię kolor różowy, a ty jaki lubisz?
Czarny.
Czarny, lubisz kolor?
Tak, bo jest taki sam.
Taki sam.
Tak.
Cyk.
Typ.
O, jaka ładna kulka.
Patrz.
No widzę.
I nawet to jest duch.
To jest wąż.
Tak, to jest.
Zielono-czerwony wąż.
Nie ma jak mama, a ten jak joki.
A ten jest zielony.
Jony.
<laughs> Max zawsze Max porównuje kolory do Psiego Patrolu.
Mamo, ja kuci, mamo,
Ten jest jak Marshall, a ten jest jak Rocky. Zielony jak Rocky, czerwony jak Marshall.
mamo.
Ej, dobra, muszę wam coś pokazać. Może 20 minut.
Mamo, idziemy zrobić, idziemy zrobić.
Słuchajcie, 20 minut siedziałam tutaj na tej kanapie. Stwierdziłam, dobra, usiądę sobie, odpocznę sobie chwileczkę.
Mamo, idziemy zrobić, idziemy zrobić, idziemy zrobić.
Włączyłam sobie mój serial, mówię, 20 minut.
Mamo, to będzie jajo, to jest jajo.
Pokaż rączki.
Ha.
Buźkę.
Jesień.
Piękna buźka. A teraz pokaż swoje zabawki, które pomalowałeś farbkami. Na szczęście nic takiego tragicznego się nie stało, bo ja go tam troszeczkę kontrolowałam. Ale słuchajcie, nie spodziewałam się, że będzie malował wszystkie zabawki. Auto pomalował, minionka, wszystko.
I nogę też pozwala.
Nogę też pomalowałeś?
Tak.
Gdzie?
Tutaj.
Boże, dobrze, że te farbki się spierają, Max, bo...
Mamo, tutaj, tutaj pana.
Jest.
Tutaj.
A pokaż buziaka. Pokaż. <laughs> Brudne dziecko to szczęśliwe dziecko, co? No ja nie mogę po prostu, jest... Boże, myślałam, że ja już jestem już brudna.
To pika, pika, ja.
To nie jest... To jest plastelina?
Tak.
Jezus. No, może...
Mamo, mamo, już.
Nie rzucaj, bo to jest ciężkie. Może maksymalnie 25 minut siedziałam, słuchajcie, na tej kanapie. No mówię, kurde, no nie, no Dominika, usiądź, odpocznij sobie chwileczkę. No bo jednak wiadomo, odpoczynek też jest potrzebny.
No, mamo.
No i zobaczcie, no ja siedziałam tam, więc ja go widziałam tutaj po części, a on skitrał, słuchajcie, zabawki tutaj.
Ja mogę tak,
Specjalnie, żebym ja nie widziała go z tamtej perspektywy.
mogę
I pomalował. Ale to jest agent, Max, po prostu jesteś niemożliwym dzieckiem. Ale patrz, jakiego ma.
Włosy masz nawet brudne! Trzeba dzisiaj znowu włosy myć. Ogarnęłam już troszkę w mieszkanku i już porozkładałam tutaj te króliczki. Te dałam. Tak na początku myślałam w ogóle, że te badylki dam do tulipanów, a przecież w tulipanach jest woda. I wiecie co, to jest drewniane. By zamokły, by się zniszczyło, więc po prostu stwierdziłam, że dam do takiego zwykłego wazonika. No i jest ładnie, jest tak minimalistycznie, ale jest ładnie. Może jeszcze do kuchni dam jakąś figureczkę, coś się dokupi. Zobaczymy, jak coś wpadnie mi w oko w sklepie niedrogiego, bo powiem wam, że nie było ono drogie. No nie wiem, chyba ten króliczek kosztował 5 zł, ten chyba z 8, więc naprawdę spoczko cena.